Dzień dobry albo dobry wieczór, witajcie w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiejszy temat to uzdrawianie, duchowe uzdrawianie, praktyki i metody, które pomagają nam odzyskać harmonię ciała, umysłu i duszy. Coraz więcej osób zdaje sobie sprawę, że samo leczenie fizycznych objawów to zdecydowanie za mało. Musimy zajrzeć głębiej, by uzdrowić się w pełni. Dzisiaj podzielę się z Wami wiedzą na temat duchowego uzdrawiania i tego, jak ja to postrzegam i jak sami możecie zacząć pracować nad sobą. Siemanko raz jeszcze, cześć, z tej strony Nikodem, bio, hypno, psyche, terapist, terapeuta. Jak coś, to słuchajcie, zapraszam Was na mojego Instagrama Energy Mind Coach albo po prostu Nikodem Kaczor. Tam jest dużo więcej informacji fajnych, mam nadzieję przydatnych treści, które mogą Wam pomóc w Waszym rozwoju. Zapraszam do subskrypcji, <clears throat> więc zaczynajmy. Co to jest duchowe uzdrawianie? Może zacznijmy od tego, czym jest duchowe uzdrawianie. Dla mnie to proces, który działa na różnych poziomach. Fizycznym, emocjonalnym, mentalnym i duchowym. Duchowe uzdrawianie polega na takim przywróceniu przepływu energii w naszym ciele od naszej gwiazdy rdzenia do naszego ciała, co pozwala nam na pełniejsze życie. Z racji tego, że uwielbiam Junga, to posłużę się tutaj jego cytatem. To, czego nie potrafimy wyrazić, powraca do nas jako los. Ignorowanie emocji i problemów duchowych sprawia, że nasze ciało i życie mogą reagować w sposób, który nie zawsze rozumiemy. W swojej pracy bardzo często zresztą spotykam się z osobami, które nie zdają sobie sprawy, jak ich nierozwiązane emocje, nieuwolnione emocje, ukryte schematy i wiele innych wpływają na zdrowie. Pracuję z nimi używając takich narzędzi jak hipnoza, praca z wewnętrznym dzieckiem oraz ustawienia systemowe, aby właśnie przywrócić ten wewnętrzny balans.
Ale jak wszyscy doskonale, mam nadzieję, wiemy, albo dopiero zaczynamy się dowiadywać, o czym mówiono jest od tysięcy lat, a nauka teraz zaczyna od jakiegoś trochę dłuższego czasu to potwierdzać. Nasze ciało to nie tylko fizyczność, ale to także subtelna sieć energetyczna, albo przede wszystkim sieć energetyczna, która odpowiada za nasze samopoczucie. Gdy energia swobodnie przepływa przez ciało, czujemy się dobrze. Problem natomiast zaczyna się, gdy ten przepływ zostaje zablokowany. Wtedy pojawiają się choroby, emocjonalne blokady, poczucie zagubienia, poczucie utraty sensu życia, spadek poczucia własnej wartości i wiele, wiele, wiele innych. W duchowym uzdrawianiu ważne jest, aby zrozumieć, że praca z energią nie musi być mistyczna. Istnieje wiele badań naukowych, które potwierdzają, że nasze ciało emituje pole energetyczne, pole morfogenetyczne, które można zmierzyć. Na przykład badania nad polem magnetycznym serca wykazały, że nasze emocje bezpośrednio wpływają na naszą energię. Jak pracuję z ludźmi, to bardzo często stosuję techniki energetyczne, pracę stricte energetyczną, która pomaga odblokować te przepływy. Pomaga dostać się głębiej, pomaga uwolnić emocje, pomaga dostać się, zrobić, że tak powiem, łatwą, czystszą może drogę do ukrytych naszych programów, do ukrytych przekonań. Staram się pomóc im zrozumieć, jak energia w ciele wpływa na ich życie, zarówno na poziomie emocjonalnym, jak i fizycznym. I co oni mogą z tym zrobić, jak oni mogą sami sobie dalej pomagać. Kolejna niezwykle skuteczna metoda, którą znam, też ją często stosuję, to ustawienia systemowe, często właśnie w połączeniu z hipnozą. Jak mówił Hellinger, nasze życie to ciągłe powtarzanie rodzinnych wzorców, dopóki ich nie uświadomimy. Ustawienia pomagają zobaczyć niewidoczne dynamiki w naszych relacjach rodzinnych i odzyskać wolność od wzorców, które nas ograniczają. Bardzo często widzę, jak wiele osób nieświadomie przejmuje emocje swoich przodków. Czasami zresztą w hipnozie podczas ustawień klienci odkrywają, że ich lęki czy problemy zdrowotne mają swoje korzenie w dynamikach na przykład rodzinnych. Ustawienia pozwalają to uwolnić, pozwalają to pożegnać, podziękować, a hipnoza pomaga te zmiany bardzo mocno zakotwiczyć w podświadomości. Dzięki temu procesowi osoba ma możliwość głębokiego uzdrowienia i trwałej transformacji.
No okej, moje ukochane wewnętrzne dziecko. To jest taka chyba jedna z najważniejszych praktyk, które wspierają duchowe uzdrawianie. Oczywiście nie chcę tutaj kategoryzować, bo każda jest ważna, niemniej ta jest taka, no jest piękna. I to jest właśnie praca z wewnętrznym dzieckiem. To ta część nas, która wciąż przechowuje emocje i rany z dzieciństwa. Wielu z nas kompletnie nie zdaje sobie sprawy, że nasze obecne lęki czy problemy mają swoje źródło właśnie w wydarzeniach sprzed lat. I tutaj posłużę się cytatem fantastycznego faceta, John Bradshaw. Wewnętrzne dziecko to klucz do naszych emocji. Pracując z wewnętrznym dzieckiem, naprawdę można zobaczyć wiele rzeczy, można odkryć wiele rzeczy, zrozumieć i przepracować. Na przykład za pomocą hipnozy, która pomaga nawiązać kontakt z tym wewnętrznym dzieckiem, uzdrowić stare rany. Kiedy uzdrowimy wewnętrzne dziecko, zyskujemy większą wolność emocjonalną, co wpływa na każdy aspekt naszego życia. Duchowe uzdrawianie, moi drodzy, to złożony proces, ale fascynujący proces, który pomaga nam połączyć ciało, umysł i ducha w jedną całość. Dzięki pracy z energią, ustawieniom, hipnozie czy uzdrawianiu wewnętrznego dziecka możemy zacząć żyć w pełnej harmonii. Naukowe badania potwierdzają, że nasza energia, emocje i przeszłość mają ogromny wpływ na nasze zdrowie. Zachęcam Was ze szczerego serca, abyście zgłębili te tematy i poszukiwali metody, które najlepiej Wam odpowiadają. Jeśli macie jakieś pytania lub chcielibyście zgłębić te techniki, jestem tutaj, aby Wam pomóc. Dzięki, że byliście ze mną i do usłyszenia w kolejnym odcinku, w kolejnym podcaście Duchowość, którą warto znać.